W drugim odcinku Serkan bierze za rękę Edę i razem wychodzą ze sceny. Po drodze spotkali Dżenka i jego dziewczynę. Chłopak był bardzo zaskoczony, że Serkan i Eda są parą. Biznesmen jest zły na Edę za to, że pocałowała go na oczach mediów i znowu zaczęli się kłócić. Później pojechali do domu Edy. Serkan nakazuje, aby z nikim nie rozmawiała i nie wychodziła z domu, a o dwudziestej, żeby była w jego firmie. Dziewczyna powiedziała, że nienawidzi go i odeszła. Kiedy przychodzi, boi się reakcji cioci. Przyjaciółka Melo uratowała sytuację i ciocia poszła załatwiać swoje sprawy. Kan, rywal Serkana w pracy, zleca pracownikowi, aby jak najwięcej dowiedział się o nowej dziewczynie Serkana i nie wierzy, że biznesmen jest w niej zakochany. Rodzice Serkana dowiadują się o wszystkim od mediów i prasy. Są bardzo zdziwieni, że ich syn o niczym im nie powiedział i również zlecają służącemu, aby dowiedział się, kim jest ta kobieta. Ciocia dopytuje przyjaciółki Edy, co się stało i one o wszystkim jej mówią. W firmie wszyscy mówią o zaistniałej sytuacji. Selin idzie do Serkana, aby dowiedzieć się, kim jest ta dziewczyna, ale on nie zdradza jej tego. Kobieta mówi, że klientowi bardzo się spodobało. Mówił, że rzadko można teraz spotkać taką miłość i nadal chce realizować projekt. Nadchodzi wieczór. Eda przyszła do firmy Serkana. Omawiają szczegóły umowy. Eda powinna zachowywać się jak narzeczona Serkana przez dwa miesiące. W trakcie rozmowy Eda mówi, że niczego nie chce od biznesmena, ale on nie zgadza się. Chce zwrócić jej stypendium w zamian za tę umowę. Eda chce pracować w firmie Serkana. On proponuje jej, aby była jego asystentką. Dziewczyna dodaje do umowy kilka punktów. Pierwszy, że Serkan nie będzie zasmucał jej ani hańbił na oczach ludzi i nie sprawiał jej bólu. Serkan dodaje drugi punkt i chce, aby Eda była zawsze i wszędzie z nim. Na wszystkich spotkaniach i gdy będzie o coś prosił, to ona nie będzie pytać dlaczego. Eda dodaje trzeci punkt, że w sobotę nie będzie spotykać się z Serkanem i aby nie dzwonił do niej i nie będzie dotykał jej, póki ona nie pozwoli. Nikt nie będzie wiedział o ich umowie oprócz mamy Serkana, ale Eda się nie zgadza. Serkan uprzedza ją, że pożałuje o tym. Serkan robi to wszystko, aby Selin rozstała się ze swoim chłopakiem. Podpisują umowę. Ciocia zaprasza Serkana do siebie na kolację. W nocy Serkan przegląda zdjęcia Edy. W tym czasie Eda siedzi na tarasie i czyta umowę. Eda opowiada dziewczynom, jaki romantyczny, przystojny jest Serkan i że będzie pracować w jego firmie. Selin śledzi Edę i zauważa, że Serkan właśnie przyjechał po nią. Zabiera ją do swojego domu, aby poznała jego mamę. Po drodze wypili kawę, a Serkan próbował dowiedzieć się jak najwięcej szczegółów o niej. Weszli do stajni i do psa.
Eda w pierwszych minutach nie wytrzymuje i opowiada mamie Serkanu o umowie. Eda kupiła mały pierścionek, zobaczyła w kiosku gazetę ze zdjęciem pocałunku jej i mężczyzny. Wykupuje je i wrzuca do śmietnika. Po drodze złamał jej się samochód. Na pomoc przyszedł Kan. Eda wysłała mu bukiet kwiatów za to, że naprawił jej samochód. Eda pokazała pierścionek, ale on nie spodobał się Serkanu. Sam wybrał jej pierścionek i założył. Para je obiad w ulubionej restauracji biznesmena. Nieoczekiwanie spotkali Selin i Ferita. Porozmawiali trochę, następnie biorą się do realizacji nowego projektu, w którym pomaga Eda. Później jadą do cioci, gdzie Eda zemdlała ze stresu. Eda pokazuje mężczyźnie swój dom. Serkan pracował całą noc nad projektem. Rano przyjeżdża do sklepu Edy i spotyka Kana, który przyjechał, aby podziękować Edzie za kwiaty. Eda i Serkan są gotowi do zaręczyn. Dziewczyna nie mogła dopiąć, mężczyzna jej w tym pomaga.